Gość Radia Płońsk.
W miniony wtorek zasiedliśmy do wspólnego śniadania z mistrzami sportu pochodzącymi z terenu powiatu płońskiego. Wśród wyróżnionych znaleźli się lekkoatleci, reprezentanci sportów siłowych czy piłki nożnej. To sposób uhonorowania ich ciężkiej pracy, którą wkładają nie tylko w same zawody, ale przede wszystkim w żmudne przygotowania do swoich startów. Janusz Popłonkowski, zapraszam na dzisiejszą wyjątkową rozmowę z gośćmi Radia Płońsk.
Przede wszystkim dla mnie to jest totalne zaskoczenie. Joanna Jaszczur. Tak naprawdę mój mąż powiedział, że jestem gdzieś na jakiejś stronie internetowej wymieniona, więc wtedy zaczęłam się zastanawiać, o co chodzi. Skojarzyłam, że Michał już e, kilka razy e, był laureatem e, tej, że tak powiem, nagrody, czy tego uhonorowania. E, no jest to dla mnie bardzo ważne, bo sport jest dla mnie ogólnie bardzo ważny w życiu i bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Cały czas zastanawiam się nad e, wystartowaniem w zawodach lekkoatletycznych w hali. E, zobaczymy. Coraz bardziej mi się to podoba.
No tak, jestem tutaj na śniadaniu trzeci raz. Śniadanko mi zawsze smakowało i śniadanko mnie bardzo dopinguje do, do kolejnych sukcesów, tak żeby się pojawić na, na, na kolejnym, tak? <laughs> Marek Dzięgielewski, Klub Biegacza imienia Piotra Sękowskiego w Płońsku. No, ba- bardzo dziękuję, dziękuję za zaproszenie. No, staram się zawsze zawieszać poprzeczkę bardzo, bardzo wysoko i, i każdy kolejny, kolejny rok to kolejne plany, kolejne, kolejna walka o jak najwyższe rały. Nie zawsze to, to jest łatwe do osiągnięcia, bo z wiekiem no, coraz, coraz trudniej wejść na jakiś wysoki poziom, coraz wiadomo, organizmu nie oszukamy, coraz częściej pojawiają się kontuzje, coraz częściej pojawiają się choroby. No, tak było też i w tym roku. Początek sezonu bardzo udany, wyjazd dwumiesięczny w góry, przygotowania ciężkie, niestety kontuzja, kontuzja, później choroba i wszystkie plany niestety ambitne <laughs> poszły na dalszy plan. Tak.
Jest z jednej strony włożony wysiłek w codzienne przygotowania, treningi. Tutaj trzeba powiedzieć, że akurat moja dyscyplina sportu jest taka, że muszę tak naprawdę się finansować z prywatnych środków. Krzysztof Antosik. No i jest fajnie, fajnie, tak, że tutaj y, można powiedzieć nasza społeczność lokalna y, potrafi tutaj nas docenić i potrafi zorganizować takie wydarzenie, tak. Y, czy tak, już w tym roku wicemistrzostwo Polski zdobyłem w martwym ciągu, więc jakby kolejny tak jakby etap w tej hierarchii osiągnąłem, ale na, na, na przyszły rok dwa tysiące dwudziesty trzeci planuję start w całym trójboju i tutaj już też bym chciał wyżej niż W poprzednich latach, żeby to już było drugie albo pierwsze miejsce, tak?
No istotne, bo tutaj z kolegą przed chwilą rozmawiałem, lata lecą i na liczniku przybywa. W związku z powyższym no, pewne kwestie zaproszeniowe, wyróżnieniowe są jakąś wartością dodaną dla człowieka. Chyba dla każdego. Jerzy Michalak. I dla mnie również. Natomiast no, ja to robię dla siebie, dla przyjemności. A przy okazji jak jest coś takiego, no to jest sympatycznie, przyjemnie. No tak, ja zawsze byłem y, takim propagatorem y, uprawiania rekreacji fizycznej, sportu. Y, myślę, że, że y, coraz więcej ludzi rozumie pro-, potrzebę właśnie y, no, bycia, bycia w tej dziedzinie. Y, niekoniecznie rywalizacyjnej, niekoniecznie za wszelką cenę, ale ważne, żeby, żeby się, no, po prostu uprawiać jakąkolwiek dyscyplinę, niekoniecznie w sensie wyczynowym. No tutaj z Markiem Dzięgielewskim szykujemy się na kolejne Mistrzostwa Świata weteranów, znaczy mastersów, które odbędą się w dziewiętnastym, w dwudziestym trzecim roku, w marcu, w Toruniu. No i obaj żeśmy startowali trzy lata temu z satysfakcją. Także myślę, że no taki byłby cel, który chcemy zrealizować.
Dodajmy jeszcze, że w trzeciej edycji Śniadania z Mistrzami Sportu oprócz naszych rozmówców uhonorowano Michała Jaszczura, Martę Michalak, Łukasza Barankiewicza, Miłosza Borowskiego, Dorotę First, Annę Chyczewską, Dariusza Biesalskiego i Artura Kołodziejczyka.
To była rozmowa z gościem Radia Płońsk.